Elo, elo, trzy dwa jeden zero w kolejnym odcinku już tutaj właśnie z Gothica. No i dzisiaj właśnie, yy, dzisiaj, ostatnio sobie skończyliśmy właśnie tutaj, yy, do obozu bractwa trzeba dojść, tylko nie wiem za bardzo jak.
Hej, jesteś tu nowy, nie? Potrzebuję kogoś, kto zaniesie wodę naszym zbieraczom ryżu. W ten sposób od razu poznasz kilku ludzi. Zainteresowany?
Nie.
Sam sobie noś tę wodę.
Tak się nie traktuje przyjaciół. Widzę, że muszę nauczyć cię dobrych manier.
Nie jesteśmy przyjaciółmi, ale paruwa. Goni mnie? A jednak mnie goni. Bijcie go, weźcie go, pobijcie, wiecie co? W ramach obrony mnie.
Chcesz przejść przez te...
O, fajnie.
A spróbujesz.
Nie.
No i co mnie?
Tutaj nie.
Dobra, nie, bo on mnie goni.
Uważaj na siebie.
Czyż mnie nie goni? Ale śmieć, ale się zrewanżuję z przyjemnością później. O, mam tu trochę tych do handlu żywności. Tutaj on, on będzie chciał, żebym zabił jakiegoś tego zwierzęcia. Znaczy się tego. No. Jak on się nazywał? Topielca, o. Ja się przypomniałem. Muszę teraz Gorkaloma znaleźć. Fajnie, że, fajnie, że go znajdę na pewno. Ale myślę, że tam gdzieś będzie. Gdzieś tam. W tym tęczu. Może tutaj ktoś mi powie, gdzie on, gdzie on jest. Krzykacz, najemnik. Gorn. O.
Hej, nowa twarz.
Kim jesteś?
Nazywam się Gorn. Jestem najemnikiem w służbie magów.
Hmm. Nie będę z nim gadał.
Do zobaczenia.
Nie będę z nim rozmawiał, bo, bo ja z takimi ludźmi, z podludkami nie rozmawiam. Krzykacz. Zobaczymy, co ma do zaoferowania.
Co słychać?
Spadaj!
No to zaraz, zaraz zobaczymy, kto będzie spodał.
Chodź tu.
Schowaj broń.
Schowaj broń!
Nuda.
No, ale połowę życia mu zabrałem. Trzema uderzeniami. On mi całe jedną. Całe dniem. Ale to nieważne. Dobra, ksiądz idzie. Ksiądz? Panie księdzu!
Zejdź mi z drogi.
Witaj, magu.
Niech błogosławieństwo Adanosa zawsze będzie z tobą.
Mówiłem, że ksiądz?
Mogę ci pomóc zwiększyć twoje magiczne moce lub zaopatrzyć cię w kilka pożytecznych przedmiotów.
O, to możesz mi dać parę użytecznych przedmiotów.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Mm.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To nie mój problem.
Potrzebuję większej mocy magicznej.
Mogę ci pokazać, jak zwiększyć twoje zdolności magiczne.
Pewnie masz rację.
Jak je wykorzystasz, zależy już tylko od ciebie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
O, mana to mi się przyda.
To się już więcej nie powtórzy.
Dobra, na razie to wszystko. Na razie to wszystko, ale...
Zachowaj to.
Zejdź mi.
Ty, tak rozmawiasz z klientami? No właśnie. Tutaj idziemy bryłki ukraść. Skacz. Może się załamie. A jednak nie, przykro.
To się już więcej nie powtórzy.
No, co się... Co się, co się, co się stało? A miałem coś, chyba.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
I potrzebowałem mana dużo.
To się już więcej nie powtórzy.
To chyba. Uzdrowienie, o. No i pięknie. I jak co, jak nacisnę cztery, to mi się mana włączy? Znaczy się uzdrowienie, czy, czy jak to działa?
Pewnie masz rację.
Cii. Hej, ty!
Co?
Co za gość.
Ja?
Tak, chodź no tutaj.
Czego? Czego?
Czego ode mnie chcesz?
Jesteś tu nowy, co? Od razu zauważyłem. Musisz się jeszcze wiele nauczyć. Mógłbym ci pokazać, co w trawie piszczy.
No nareszcie rozmawia jak człowiek.
Przede wszystkim musisz uważać, z kim rozmawiasz. Widzisz tego faceta tam, przy ognisku? To bacz, strzeż się go.
Czego możesz mnie nauczyć?
To zależy. A co chcesz wiedzieć?
Jak najwięcej i dużo, dużo więcej. Mm, kradzież, no ale... Jak ta kradzież ma wyglądać? Może otwieranie zamków. Ale nie wiem, czy mam tyle punktów.
Chciałbym nauczyć się od...
A, szkoda. Przykra sprawa, ale musiałem manę sobie tutaj polepszyć. Ciekawe jeszcze, jak dojść do Gorkaloma.
Pewnie ma.
Szkodnik to... O, może on będzie coś wiedział.
Jesteś z obozu sekty, nieprawdaż?
Jesteśmy bractwem śniącego, ale tak, pochodzę z obozu na bagnie. Jestem Baal Kagan. Niech śniący zawsze będzie z tobą.
Yy, tak, tak, fajnie wszystko.
Co tu robisz?
Początkowo przybyłem tutaj, by werbować nowych ludzi do naszego bractwa. Ale ci barbarzyńcy mają w nosie swoje duchowe zbawienie, dlatego teraz zajmuję się wyłącznie sprzedażą ziela. Palenie ziela to dość popularne zajęcie w tych stronach, może nawet zbyt popularne. Ledwie nadążam z kolejnymi dostawami.
O.
Dlaczego nie przyślą ci tu kogoś do pomocy?
Miał mi pomagać Baal Isidro, ale on woli spędzać całe dnie w karczmie na jeziorze i wymieniać swoje ziele na ryżówkę. Obawiam się, że uzależnił się od alkoholu. Nie mogę raczej liczyć na jego pomoc.
Pijak, wstrętny pijak.
Mógłbym ci pomóc w sprzedaży ziela.
Tak duże ładunki ziela mogę powierzyć tylko innym członkom bractwa.
Chyba że coś zapłaci.
Ale mógłbyś pomóc mi w rozdzielaniu prezentów. Jeszcze całkiem spora grupa ludzi nie miała okazji skosztować mojego towaru. Gdyby spróbowali, chcieliby kupować więcej, czyli zyski ze sprzedaży mogłyby wzrosnąć.
A, myśli o przyszłości.
Myślałem, że i bez tego ledwie sobie radzisz w pracy.
Zająłem się już problemem Bala Isidro. Wysłałem wiadomość do Cor Kaloma.
O właśnie, tylko gdzie jest ten Cor Kalom najpierw?
Co będę z tego miał, jeśli zgodzę się rozdawać twoje prezenty?
Mogę cię wynagrodzić na kilka różnych sposobów. Mogę ci podarować zwoje z magicznymi zaklęciami śniącego.
Nie obchodzi mnie to.
Albo mogę pomóc ci zostać jednym z nas, jeśli zechcesz.
Też mnie to nie obchodzi.
Utrzymuję dobre kontakty z Cor Kalomem i Baal Tajonem. To bliscy przyjaciele samego Y'Beriona, naszego wielkiego mistrza.
Boż. Kto te nazwy wymyślił?
Wreszcie mogę ci zapłacić rudą, jeśli tak wolisz.
O, no lepiej, lepiej.
Sto bryłek powinno wystarczyć, czyż nie?
Lepiej. Lepiej w końcu gada.
Dobrze, daj mi to ziele. Komu mam je rozdawać?
Na pewno znajdzie się wielu chętnych. Porozmawiaj z ludźmi. Tylko każdemu z nich dawaj jedną porcję. I jeszcze coś. Jeśli pozwolisz, by ktoś odebrał ci ziele albo sam je wypalisz, naszą umowę uznam za nieważną.
Oczywiście.
Dobra. Ty, ty, nie chcesz ziela kupić?
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Dam ci za nie dziesięć bryłek rudy.
No.
Proszę. Jak będziesz miał jeszcze trochę na zbyciu, zajrzyj do mnie koniecznie.
Nie mogę, nie mogę, przykro mi bardzo.
Nawet nie mam takiej opcji, żeby to... Mm. Ty, zioło chcesz zajarać? Mam tutaj... Mam tutaj najlepszy...
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Najlepszy towar w mieście mam.
Dam ci za nie dziesięć bryłek rudy. Proszę. Jak będziesz miał jeszcze trochę na zbyciu, zajrzyj do mnie koniecznie.
Mam tutaj najlepszy towar w mieście. Tylko nie ma murzyna, żeby go rozprowadził. Wpadło akurat na mnie. Siema, chcesz zioło kupić?
Mam przy sobie trochę bagiennego ziela. Może chcesz je kupić?
Jasne, masz tu dziesięć bryłek rudy. Zajrzyj do mnie jeszcze, jak będziesz miał tego...
Nie będę miał więcej, przykro mi bardzo. Ty, ty nie będziesz jarał zioła na pewno.
Takie sprawy załatwiało się inaczej.
O nie, ten bucz. But. Z butami nie rozmawiam.
Wyglądasz mi na kogoś, komu przydałoby się trochę bagiennego ziela.
A masz je przy sobie? Dam ci dziesięć bryłek rudy. Wracaj, kiedy tylko jednak ziarno.
piętnaście nie mniej. Nie jestem twoim bratem.
To się chyba nigdy nie skończy.
Chcesz zioło?
Chcesz trochę bagiennego ziela?
No proste, kto by nie chciał mojego zioła.
Dam ci za nie dziesięć bryłek rudy. Proszę. Jak będziesz miał jeszcze trochę na zbyciu,
No zaraz będę.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
No dobra. Dobra. No na razie.
Jeśli myślisz, że...
Dobra, jestem.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Jeśli myślisz, że...
Dobra, to już zioło sprzedaliśmy.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Chcesz zioło kupić?
Mam przy sobie trochę bagiennego ziela.
No proste.
Może chcesz je kupić?
Jasne, masz tu dziesięć bryłek rudy. Zajrzyj do mnie jeszcze, jak będziesz miał tego więcej, dobra? W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Nie powinieneś wierzyć w mój problem.
Mm, dobra.
To się już więcej...
W sumie to mógłbym dołączyć do tego obozu, ale znając to, że jak, jakbym był już y, lepiej uzbrojony, to bym wszystkich pozabijał. Bo to są szkodnicy, a, a chwasty trzeba wyrywać.
Wyglądasz mi na kogoś, komu przydałoby się trochę bagiennego ziela.
A masz je przy sobie? Dam ci dziesięć. Wracaj.
Dobra, ja to będę przewijał, bo to i tak cały czas się powtarza.
To się chyba nigdy nie skończy.
Tak, tak, przydałoby ci się zioło. Ile mam jeszcze tego zioła?
Ziarno.
Nie, to nie będzie żywność. Dwa jeszcze zioła, no dobra. Kto chce kupić? Oj, chyba tędy nie wskoczę.
Mam już dość tej paplaniny.
A, a może? A chyba, że na to wskoczę. Wow, co tu się dzieje? Chyba, że jak na to wskoczę, o.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Teraz na to wskoczę, o.
Jeśli myślisz, że...
Weźcie sobie we dwóch zioło, zajarajcie, polecam.
Mam przy sobie trochę...
Najlepsze w mieście.
Jasne.
Najlepsze. Jeszcze już takiego nie dostaniesz, tylko u mnie takie dostaniesz.
Wyglądasz mi na kogoś, komu...
Przydałoby się ziela, tak, tak, przydałoby ci się, przydało. Czyli jestem sto bryłek rudy.
Wiesz co, poruszasz się tak jakoś sztywno, mógłbym ci pomóc.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Mogę ci pokazać, jak należy balansować ciałem.
O, o.
Nauczę cię akrobatyki.
Tak długo jak mnie to nie
O, będę wyższy skakał może. Nie mam tyle punktów, sorry ziomek. Przepraszam, przepraszam. Choć, chociaż przydałoby mi się. No nie powiem. Ale mam tylko dwa. A ile mi brakuje?
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
O kurde. To najwyżej, a to jak on się booster nazywa? Najwyżej kiedyś tam wrócę jeszcze.
Myślałem.
Albo nie. Albo przy okazji.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Idę do tego gościa teraz, niech mi...
Więcej nie powtórzę.
Niech mi tutaj bryłki rudy daje.
Myślałem.
Chociaż w sumie oni mi dali już bryłki rudy.
Rozdałem już całe ziele.
O.
Pierwsi klienci zaczęli się już do mnie zgłaszać. Wykonałeś kawał dobrej roboty. Co chcesz dostać jako wynagrodzenie?
Ta jest. Mhm. Mhm. Nie chcę tego, nie chcę tego, to chcę.
Wezmę sto bryłek rudy.
Będę taki pazerny.
Proszę bardzo.
Będę takim pazernym człowiekiem, gdzie tylko na hajs się mu zależy. Tak właśnie.
Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
Jak sobie życzy.
Tak właśnie. On ma tylko blanty, no to kupimy jednego może. Dwadzieścia, co on ty? Popieściło go prądem, czy co? Co mi zaoferuje za cztery? Za osiem, to przydałoby się. Nie, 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 nie. O, pochodnia. <gasps> Ale pochodni już nie mam. To sprzedam mu to gówno.
Jeszcze mi starczy na jednego blanta chyba. O. Będziemy jarać zioło. Ta. Prawdziwi palacze, wiesz co się kruszy. Te sprawy. A to w żywności będzie? Nie. Artefakty nie. To będzie w pozostałych. Na pewno. Dzisiaj, proszę państwa, zew nocy się zajaramy. Mana plus dwa. Spoko. Wziął bucha i wyrzucił. Ostry gość. Ten to musi mieć płuca. I już. Ja to osobiście nie palę, nie? Bo jak? Jak ja? Zobaczymy, co on ma do zaoferowania.
Cześć, jak leci?
Chcesz coś kupić?
Ile masz rudy, ziomek?
Przydałoby
dwieście pięćdziesiąt, dobra. To będzie tak, to przehandlujemy. To przehandlujemy. Nie, to nie przehandlujemy tego. To się bardzo przydać. To się też bardzo przydać. To się przydać. Mm. Żegnam was. Zupę i tak za darmo dostałem. Miecza jeszcze się sprzedam. No i to w sumie wszystko. Ile tam będę miał? sto trzy... O, w sumie no. Przyda mi się. Dobra, i tu myślę, że tutaj sobie w obozie skończymy. Tak, tak sobie wejdziemy do cudzej chaty.
Hej, ty!
A jednak sobie nie wejdziemy. Dobra, tu będziemy kończyć. Jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz być na bieżąco, subskrybuj mój kanał. Ja się z wami żegnam. Cześć. Cześć. Cześć.